Chciałam tylko romantycznego wypadu z moim narzeczonym, idealnego, odosobnionego miejsca, żebyśmy mogli na nowo się do siebie zbliżyć. Nigdy nie przypuszczałam, że największe niebezpieczeństwo nie będzie czaić się na zewnątrz, ale w najzwyklejszych detalach tego nieskazitelnego domu. To wydarzyło się w lutym tego roku i do dziś każde zamykane przeze mnie drzwi przypominają mi, że prywatność to iluzja sprzedawana w pięknych opakowaniach, a czasami ten, kto oferuje ci schronienie, jest drapieżnikiem. Jestem graficzką, pracuję z domu od pięciu lat. Mój narzeczony, Ryszard, jest inżynierem. Zaplanowaliśmy tę podróż do Zakopanego, żeby uczcić nasze zaręczyny. Wybraliśmy ofertę na Airbnb o nazwie Willa Marzeń z dziewięćdziesięcioma ośmioma pięciogwiazdkowymi opiniami i zdjęciami godnymi magazynu. Trzaskający kominek, panoramiczny widok na ośnieżoną dolinę, podgrzewany basen bez krawędzi. Wydawało się to idealnym schronieniem dla nas dwojga. Zarezerwowałam je z trzymiesięcznym wyprzedzeniem, chcąc mieć pewność, że dostaniemy to, co najlepsze. Właścicielka, pani Helena, była niezwykle uprzejma w wiadomościach, odpowiadając na każde pytanie z najdrobniejszymi szczegółami, niemal przepraszając za każdą minimalną niedogodność, która mogłaby się pojawić, co ja, naiwna, zinterpretowałam jako wzorowy profesjonalizm. Przyjechaliśmy w piątek około czternastej. Dzień był pochmurny, ale powietrze było zimne i rześkie, obiecując atmosferę, której szukaliśmy. Dom był jeszcze bardziej imponujący niż na zdjęciach. Wszystko nieskazitelne, wypolerowane na wysoki połysk, z delikatnym, otulającym zapachem lawendy i sosny. Dobrej jakości czerwone wino już chłodziło się w małej szklanej winniczce. Zostawiliśmy walizki w holu, ja poszłam zwiedzić otwartą kuchnię, a Ryszard, podekscytowany, poszedł rozpalić w kominku, o co prosiłam. Wrócił z lekko zmarszczonym czołem. Dziwne, mruknął. Jeden z małych przedmiotów dekoracyjnych na półce w salonie, porcelanowa figurka konia, był trochę przestawiony, tylko odrobinę. Poprawił go, a ja ledwo to zauważyłam. Ten porcelanowy konik, którego wcześniej nawet nie dostrzegłam, miał stać się pierwszym sygnałem, że coś jest głęboko nie tak. Pierwszej nocy, około dwudziestej trzeciej, gdy wtulaliśmy się w kanapę, żeby obejrzeć film, Ryszard przysiągł, że usłyszał hałas dochodzący z korytarza prowadzącego do sypialni. Szuranie butów, jak opisał, powolne i celowe. Poszłam sprawdzić, uzbrojona w latarkę i obietnicą Ryszarda, że jeśli nie wrócę w ciągu pięciu minut, przyjdzie mnie szukać. Nic tam nie było. Cisza domu, wcześniej przytulna, teraz wydawała się gęsta, ciężka. Zrzuciliśmy to na wiatr albo może na starą konstrukcję domu, coś, czego w miejscu takim jak Zakopane mogło być pod dostatkiem.
W sobotę rano, przygotowując kawę, zauważyłam coś osobliwego. Cukierniczka na blacie kuchennym wyglądała, jakby była niedawno używana, trochę cukru rozsypianego na krawędzi, lekkie zaparowanie na szkle. Poprzedniej nocy wszystko dokładnie umyłam i wytarłam, jak zawsze robię w każdym miejscu, w którym się zatrzymuję. To było dziwne, ponieważ byliśmy tam tylko wdwoje i nikt inny nie miał dostępu do domu. Szepnęłam o tym Ryszardowi, który sprzątał po śniadaniu. Wzruszył ramionami, mówiąc, że może mam lekką obsesję na punkcie czystości, albo że wiatr, który mocno wiał na zewnątrz, mógł poruszyć coś lekkiego na blacie, rozsypiając cukier. Ale poczucie, że coś jest nie tak, nasiliło się po południu. Podszedłam do półki w salonie, żeby wziąć książkę, którą chciałam przeczytać. I tam stał porcelanowy konik. Tym razem nie był tylko przestawiony, był odwrócony do góry nogami. Krew momentalnie zamarzła mi w żyłach. Spojrzałam na Ryszarda, który stał na werandzie, podziwiając widok, odwrócony do mnie plecami. Ryszarde, zawołałam, a głos mi się załamał. Znowu ruszałeś tego konika? Odwrócił się, zdezorientowany. Nie, dlaczego? Poprawiłem go wczoraj. Powietrze jakby zgęstniało. To niemożliwe, żeby to był on. Więc co, albo kto to zrobił? Głęboki niepokój zaczął we mnie narastać. Postanowiłam pójść do łazienki, żeby się uspokoić. Otwierając szufladę, by wziąć chusteczkę, moje palce natrafiły na coś niezwykłego. Włos. Krótki, bardzo jasny blond. Spojrzałam na niego. Ja miałam długie, ciemne włosy. Ryszard również. Cichy, ale przenikliwy strach zaczął mnie ogarniać. To nie była paranoja, to była czyjaś obecność. Ta noc, sobota, zamieniła się w koszmar. Próbowaliśmy ignorować ciarki, niewyraźne dźwięki, które zdawały się dochodzić ze ścian, ciągłe uczucie bycia obserwowanymi. Około drugiej w nocy obudził mnie hałas. Nie był to odległy dźwięk, ale cichy, rytmiczny odgłos dochodzący za drzwi naszej sypialni. Brzmiało to, jakby ktoś skrobał czymś po drewnie. Powoli, z powściągliwością. Serce zaczęło mi walić. Pociągnęłam Ryszarda za ramię, szepcząc mu do ucha, ktoś tam jest. Obudził się zaspany, ale panika w moim głosie go zaalarmowała. Leżeliśmy nieruchomo w łóżku, nasłuchując. Skrobanie ustało. Potem ciche kliknięcie. Nieomylny dźwięk ustępującego zamka w drzwiach. To nie była brutalna siła, to było coś bardziej subtelnego, niemal delikatnego. Drzwi zaczęły się uchylać, milimetr po milimetrze, odsłaniając jeszcze głębszą ciemność korytarza.
Byłam sparaliżowana. Nie mogłam krzyczeć, nie mogłam się ruszyć. Widziałam zarys postaci stojącej w otworze. Nie mogłam rozróżnić rysów, tylko smukłą, nieruchomą sylwetkę. Zapach lawendy i sosny w domu został zastąpiony przez słodkawy, mdlący odór, jak tanie perfumy zmieszane ze stęchlizną. Postać zrobiła krok do środka pokoju. Drewniana podłoga zaskrzypiała, agonalny dźwięk, który odbił się echem w przytłaczającej ciszy. Sylwetka poruszała się powoli w naszym kierunku. Czułam na sobie jej wzrok, fizyczny ciężar, który mnie dusił. Ryszard w przypływie adrenaliny rzucił lampką nocną w kierunku postaci. Uchyliła się z zaskakującą zwinnością, a lampka z hukiem uderzyła w ścianę. W chwili, gdy postać się poruszyła, by uniknąć ciosu, słabe światło z korytarza na moment oświetliło jej twarz. To nie był obcy. To była kobieta. Blondynka o krótkich włosach, z cienkim, niepokojącym uśmiechem na ustach. Rozpoznałam ją ze zdjęć, które pani Helena zamieściła w ogłoszeniu na Airbnb. Wyglądała trochę inaczej niż na zdjęciach, starsza, z głębiej osadzonymi, ciemniejszymi oczami. To była sama właścicielka. Nic nie powiedziała, po prostu nas obserwowała, stojąc na środku pokoju z otwartymi za sobą drzwiami. W jej dłoni błyszczał kawałek metalu, cienki i srebrny. Wyglądał jak klucz uniwersalny. Adrenalina dała mi siłę. Pociągnęłam Ryszarda z łóżka, pobiegliśmy do drzwi łazienki, zamknęliśmy się w środku. Dźwięk zbliżających się kroków, ciche kliknięcie zamka w drzwiach łazienki, który ktoś próbował otworzyć, a potem cichy, zadowolony śmiech dochodzący z zewnątrz. Siedzieliśmy zamknięci w łazience aż do świtu, drżąc, wsłuchując się w ciszę. Przy każdym hałasie myśleliśmy, że wraca. Kiedy pierwsze promienie słońca przeniknęły przez szpary w oknie, odważyliśmy się wyjść. Drzwi sypialni były szeroko otwarte, rozbita lampka leżała na podłodze, ale po niej nie było śladu. Wybiegliśmy z domu, nie zabierając nawet walizek, i pojechaliśmy prosto na komisariat policji. Opowiedziałam wszystko komisarzowi. Słuchał cierpliwie, notował. Kiedy skończyłam, westchnął. Proszę pani, rozumiemy pani strach, ale bez konkretnych dowodów, bez świadków trudno jest kontynuować. Pani Helena ma doskonałe opinie, a dom jest zarejestrowany na jej nazwisko.
Może doszło do jakiegoś nieporozumienia. Zasugerował, że mogła mieć problemy ze zdrowiem psychicznym. Poprosiłam o wgląd w rejestr innych incydentów w tej posiadłości. Odmówił, mówiąc, że te informacje są poufne. Wyszliśmy z komisariatu bez formalnego zgłoszenia, jedynie z mglistą radą, by być bardziej ostrożnym. Tego popołudnia, wciąż wstrząśnięci, zaczęliśmy szukać w internecie. Znaleźliśmy dyskretne forum dla podróżników. Był tam wątek o domach wakacyjnych z dziwną historią. Wpis sprzed sześciu miesięcy opisywał niemal identyczne doświadczenie w Zakopanem, w domu, który wydawał się być naszą willą marzeń, chociaż nazwa była nieco inna. Użytkowniczka opisywała wtargnięcie, manipulowanie zamkiem i obecność blondynki, która wyglądała jak właścicielka, ale wszystkiemu zaprzeczała. Nie podjęto przeciwko niej żadnych kroków prawnych. Wpis kończył się słowami: ona po prostu się przenosi, zmienia nazwę ogłoszenia, numer telefonu i działa dalej. Poczuło bezradności nas pochłonęło. Wiedzieliśmy, że ona jest gdzieś tam, prawdopodobnie edytując ogłoszenie, gotowa na kolejną ofiarę. Teraz, w domu, nic już nie jest bezpieczne. Zamykam wszystkie drzwi i okna na dwa zamki, nawet w ciągu dnia. Sprawdzam każdy kąt przed snem. Jeśli usłyszę dziwny hałas na ulicy, serce mi zamiera. Unikam podróży, zwłaszcza w nieznane miejsca. Jeśli muszę, obsesyjnie sprawdzam informacje o gospodarzu i miejscu, szukając jakichkolwiek sygnałów ostrzegawczych. Sam widok małego przedmiotu dekoracyjnego może wywołać u mnie dreszcze. Zapach lawendy i sosny, który kiedyś kojarzył mi się z komfortem, teraz przyprawia mnie o mdłości. Każde zamykane przeze mnie drzwi przypominają mi, że prywatność to iluzja sprzedawana w pięknych opakowaniach, a czasami ten, kto oferuje ci schronienie, jest drapieżnikiem. Nie wiem, kim ona jest, ani dlaczego to robi, ale wiem, że jest gdzieś tam i już nigdy nie poczuję się w pełni bezpieczna.